Podczas wizyty Władimira Putina w obwodzie kurskim jego śmigłowiec znalazł się w centrum zmasowanego ataku ukraińskich dronów, jak twierdzi dowódca dywizji obrony przeciwlotniczej Jurij Daszkin. Według Daszkina siły obrony powietrznej jednocześnie odpierały atak i zapewniały bezpieczeństwo prezydenckiemu śmigłowcowi. Intensywność ataku wzrosła podczas przelotu maszyny z Putinem na pokładzie, jednak udało się zniszczyć 46 wrogich dronów, a śmigłowiec bezpiecznie wylądował w Kursku. Wizyta Putina, która odbyła się 20 maja, obejmowała spotkania z wolontariuszami, władzami lokalnymi oraz tymczasowo pełniącym obowiązki gubernatora Aleksandrem Hinsztejnem. Była to pierwsza wizyta Putina w regionie po jego, jak określają to rosyjskie władze, wyzwoleniu spod kontroli sił zbrojnych Ukrainy. Warto zaznaczyć, że informacje o rzekomym ataku mogą być elementem rosyjskiej propagandy w ramach trwającej wojny informacyjnej.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.